Witam Was serdecznie, kochani, na kanale Bóg Wszystkim. Dzisiaj kolejna część książki Porady Duchowe Ojca Pio, czyli 13. część dzisiaj. Chciałem Wam z góry powiedzieć i życzyć wszystkiego dobrego, żeby Pan Jezus Wam błogosławił z Maryją kochaną. Bóg Ojciec miał Was w opiece. Z całego serca proszę o to, aby to słowo Pana Boga, proszę, aby to słowo wnikało w nasze serca, przenikało nasze umysły, nasze działania, żeby ta społeczność tutaj, która się gromadzi, mogła się też duchowo rozwijać poprzez to, co będę czytał. I z całego serca proszę Boga o to, abyśmy mogli być cały czas z dnia na dzień lepszymi ludźmi, którzy będą czynić dobro i to, co najważniejsze w życiu, czyli układać odpowiednio wartości w swoim sercu i w umyśle. I kochani, tutaj mamy taki temat, jak poznawać prawo Boże. I Ojciec Pio pisze: Apostoł Paweł proponuje nam dwa potężne środki w celu osiągnięcia doskonałości chrześcijańskiej. Mianowicie ciągłe poznawanie prawa Bożego i czynienie wszystkiego na większą chwałę Pana. O pierwsze z nich pisze: Słowo Chrystusa niech w nas mieszka w całym swym bogactwie, z całą mądrością nauczajcie i napominajcie siebie psalmami, hymnami, pieśniami pełnymi ducha, pod wpływem łaski śpiewając Bogu w waszych sercach. Czyli wychwalać Pana Boga w pieśniach, śpiewać całym sercem. Jest to nawet tak, zauważmy na mszy świętej, kochani, też ze własnego doświadczenia powiem, że jak tak w skupieniu przeżywa się tą mszę świętą, to też wpływa na ducha, ale jak uczestniczymy tak czynnie, śpiewając, modląc się głośno i jakby co wszystko z całego serca z nas wychodzi, to duchowo też pięknie to wszystko działa i rozwija się. Także warto wychwalać Boga, nie wstydzić się tego, żeby nie śpiewać, czy na głos modlitwy odmawiać, bo wiadomo, w kościołach jest różnie. Jedne kościoły bardziej, jakby w kościołach się ludzie modlą całym sercem, w drugim w skupieniu, więcej w ciszy, ale pamiętajmy, żeby czynnie uczestniczyć w tym wszystkim. Nauka apostoła jest zrozumiała i nie potrzebuje dodatkowych wyjaśnień. Jeżeli tylko chrześcijanin będzie przepełniony Bożym prawem, które uczy odrzucenia świata, bogactw, honorów i wszystkiego, co utrudnia miłość do Boga. To, co zasłania Pana Jezusa, to, co zasłania Pana Boga, musimy to powolutku ze swojego życia usuwać i zrobić przestrzeń dla Ducha Świętego, aby Pan Jezus mógł działać w nas z całych sił.
I tutaj jest to wszystko, co utrudnia miłość do Boga, to nie ulęknie się on żadnej trudności, lecz mężnie zniesie wszystko i z łatwością przebaczy wszelkie zniewagi, dziękując za wszystko Bogu. W dzisiejszych czasach świat internetu jest tak mocno zakorzeniony w ludziach, że zapominają o modlitwie. Nawet sam czasami też mam tak, że więcej jakby człowiek adoruje ten telefon niż samego Pana Boga i nie oszukujmy się, tak jest i musimy to zmieniać i nad tym pracować, żeby Boga było na tyle dużo w naszym sercu, żeby była przewaga tego wszystkiego i żeby nasze serce i nasz umysł wypełniać i w myślach właśnie o Bogu, żeby wypełniał nasz umysł wszystko, co piękne, tak? Jakiś kotek poszedł. Kochani, apostoł zachęca do tego, aby prawo Boże i nauka Jezusa stały się cząstką nas samych, co może nastąpić tylko wtedy, gdy pilnie będziemy wczytywać się w Pismo Święte i książki mówiące o sprawach Bożych oraz wysłuchiwać i wsłuchiwać się w święte słowa modlitw, a także tych, którzy nam to słowo przekazują. Musimy słuchać i musimy się uczyć słuchać, to jest bardzo ważne. I myśleć nad tym i rozmyślać, kontemplować. Ostatecznie apostoł pragnie, aby chrześcijanin nie zadawalał się tylko znajomością prawa Bożego, lecz wnikał w jego sens do tego stopnia, by móc sobą kierować. Musimy prosić Pana Boga, aby nam pokazywał to wszystko drogę, żeby nam, Panie Jezu, co dzisiaj chcesz, żebym ja wykonał? Proszę Cię, daj mi siłę do tego, jakie natchnienia we mnie wkładasz, w mój umysł i żebym ja to miał wszystko siłę wykonywać na co dzień. Wtedy stajemy się tak naprawdę uśmiechniętymi ludźmi i ludzie inni widzą w nas miłość Chrystusa i to jest bardzo ważne i istotne. Wszystko to jest możliwe jedynie dzięki nieustannemu rozmyślaniu nad prawem Bożym, ponieważ sprawia ono, że przepełniony radością chrześcijanin z serca zanosi do Boga słodki śpiew psalmów i hymnów. Chrześcijanin, który zmierza ku doskonałości, dostrzega, jak istotna jest potrzeba kontemplacji. Tak naprawdę bez kontemplacji, bez rozmyślania o Bogu nie jesteśmy w stanie się bardziej do Niego zbliżyć. To jest normalne. Wiek grzechu, ale też sprawia, że czujemy się nieustannie popychani do coraz większej doskonałości. Tak jak mówiłem, żeby rozmyślać i prosić Pana Jezusa o natchnienia i do doskonałości dążymy poprzez to, co w naszych sercach się dzieje i żebyśmy wypełniali wolę Bożą, czyli te natchnienia wszystkie, które Pan Bóg nam daje. Zachęcam do dobrego zapamiętania tych jakże praktycznych nauk oraz do podjęcia trudu wprowadzenia ich w życie, bo to jest trud. To jest trud, który powinniśmy na co dzień właśnie podejmować.
Pomimo że widzę Cię na dobrej drodze, to nadal zachęcam do dążenia ku coraz większej doskonałości. Pan wzywa do tego, nie żałuj więc wysiłku, aby nauka moja i łaska Jezusa nie poszły na marne. Musimy, tyle darów dostajemy na co dzień od Pana Jezusa, łask, że musimy je doceniać, dziękować i wykorzystywać. I to jest bardzo ważne. Niektórzy dostają talenty, niektórzy dostają inne rzeczy, piękne jakieś momenty. Wszystko to jest na chwałę Bożą i musimy być za to wdzięczni i dziękować naszemu najdroższemu Bogu. Jak wystrzegać się grzechu pychy? I tutaj jest taki bardzo ważny temat. Niechęć, nad którym musimy wszyscy pracować. Niechęć do podporządkowania własnego zdania opinii innych, a szczególnie osoby, która jest ekspertem w danej sprawie, jest oznaką braku wyczucia, za pomocą czego manifestuje się skrywana pycha. Wiesz o tym dobrze i całkowicie zgadzasz się ze mną. Odwagi zatem i nie popełniaj więcej tego grzechu. Miej oczy szeroko otwarte i wystrzegaj się grzechu pychy, wiedząc, że zasmuca on Jezusa. Albowiem jest napisane, Bóg bowiem pysznym się sprzeciwia, a pokornym łaskę daje. Odwagi, powtarzam, nigdy nie trać odwagi. Musimy być odważni. W Bogu, w Chrystusie, ja kocham Pana Jezusa, jestem odważny, bo Pan jest ze mną. Pan trzyma mnie za dłoń, Pan mnie prowadzi, a jak jest trudno, bierze na ręce. Pan zawsze jest z Tobą, gotowy do wysłuchania nawet najskrytszych pragnień. Nie ma czegoś takiego, że nie możemy albo nie chcemy o coś prosić Pana Boga, zawracać Mu głowy i tak dalej. Pan Jezus mówi, proście, będzie Wam dane. Jest tak dobry, że wysłuchuje wszystkiego, a udziela nam tych darów, które nie skrzywdzą nas i poprowadzą nas do drogi zbawienia. To jest najważniejsze. Nie ma większej pociechy dla duszy od tej, iż jest ona w posiadaniu najlepszego przyjaciela, umiłowanego oblubieńca. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Musimy to sobie wbić w głowę i przyswoić i pamiętać o tym. Jeżeli Bóg z nami, któż przeciwko nam? Bóg jest najwyższy, Bóg jest potężny, Bóg jest światłem. Bóg niszczy wszelką ciemność. Po prostu ciemność przy jasności Boga nie istnieje. Musimy sobie to uświadomić, kochani. Mówił podnosząc głos apostoł. Jak pielęgnować silną wiarę? Bądź silna w wierze, czuwaj, żeby odeszły od ciebie wszelkie ataki nieprzyjaciela. Napomina nas o tym książę apostołów święty Piotr. Bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł niby lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze przeciwstawiajcie się jemu, aby nas jeszcze bardziej umocnić, dodaje. Wiecie, że te same cierpienia znoszą wasi bracia na świecie.
Szatan jest oskarżycielem, a my go nie słuchamy. Po prostu słuchamy Pana Boga. Wszelkie dobro, wszelkie dobre myśli pochodzą od Jezusa. Tylko i wyłącznie od Jezusa. Musimy rozeznawać światło, musimy rozeznawać to, co Pan Jezus dla nas robi, to, co nam daje. Jeżeli coś jest chwalebne i myśli są dobre, to znakiem tego, że to pochodzi od Ducha Świętego, od Pana Boga, od Pana Jezusa. Nie inaczej. Tak szczególnie w godzinach walki ożywiaj w sobie wiarę w prawdę, której naucza doktryna chrześcijańska. W szczególny sposób niech będzie mocna wiara w obietnicę życia wiecznego, jaką daje Pan wszystkim, którzy z siłą i odwagą nie ustają w walce. Nie możemy ustawać w walce. Nawet jak nam się nie chce, to musimy, bo wtedy jest najtrudniej, ale czujemy najpiękniejszą łączność z Chrystusem. Świadomość, że nie jesteś samotna w tej walce i że wszyscy naśladowcy Jezusa z Nazaretu rozproszeni po całym świecie cierpią te same męki, niech będzie źródłem pociechy i odwagi w chwilach cierpienia. Kotki dzisiaj łażą. <laughs> Jak znosić cierpienie? Pamiętaj, że przeznaczeniem dusz wybranych jest cierpienie. Cierpienie znoszone po chrześcijańsku jest stanem, w którym Bóg, autor wszelkiej łaski i daru, darzy nas chwałą. To jest po to, żebyśmy się mogli rozwijać duchowo. To jest bardzo istotne. To jest piękne. Mamy szansę, mamy łaskę od Pana Boga, aby się zmieniać na lepsze, być lepszymi ludźmi. Dobro, żeby w nas się kształtowało to, co Boże i piękne. Wznośmy więc w górę serca pełni ufności do Boga, uniżeni wobec Jego potężnej ręki. Przyjmujmy z pokorą i pogodną twarzą trudności, które sprawia przed nami miłosierdzie Ojca Niebieskiego, a On nas wywyższy w odpowiedniej chwili podczas swego powrotu. Kochać Boga i Jemu się podobać, niech będzie to naszą pociechą. Nie martwmy się o wszystko inne, wiedząc, że Bóg zawsze opiekuje się nami, bardziej niż to można wyrazić słowami, czy też sobie wyobrazić. Och, jak słodkie i delikatne jest zaproszenie Bożego Mistrza. Jeśli ktoś chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Właśnie to zaproszenie sprawiło, że święta Teresa wpadła w ekstazę podczas modlitwy do Ducha Świętego. Albo cierpieć, albo umrzeć. To samo zaproszenie spowodowało, że święta Maria Magdalena de Pazzi wołała: zawsze cierpieć i nie umrzeć. Z tej samej przyczyny. Nasz seraficki ojciec Franciszek w ekstazie wyznawał: dobra, których oczekuję, sprawiają, że wszelkie cierpienie jest dla mnie słodyczą.
Odsuńmy od siebie wszelkie narzekania z powodu trudności i cierpień, które Bogu spodoba się nam ofiarować. Obarczeni naszym krzyżem, idźmy za boskim mistrzem drogą, która prowadzi na Kalwarię, a jeżeli spodoba się mu przybić nas do krzyża, to znaczy za pomocą choroby przykuć nas do łóżka, dziękujmy mu i uważajmy się za szczęśliwych, gdyż jest to dla nas honor. Świadomość, że można być razem z Chrystusem na krzyżu, jest doskonałym, doskonalszym i najdoskonalszym aktem od samego kontemplowania Jezusa na krzyżu. Musimy się też cieszyć duchowo z tego, że możemy cierpieć. To aż to dziwnie brzmi, ale mogę cierpieć razem z Tobą, Panie Jezu, i się rozwijać, kochać, czuć trud, tak jak Ty umarłeś za nas na krzyżu, kochając nas. Miłość zmarła na krzyżu dla zbawienia ludzi, wszystkich. Za Ciebie, kochany widzu mój, za mnie, za wszystkich Jezus umarł w imię miłości. Jak czynić dobro? Powtarzam, bądź czujna i nie zdawaj się tylko na siebie oraz nie ufaj sobie zbytnio. Natomiast dbaj o to, aby postępować na drodze ku doskonałości. Oddaj się całkowicie z dziecięcą ufnością w ramiona Boskiego Ojca i stwórz szeroko serce na charyzmaty Ducha Świętego, bo On bowiem oczekuje od nas tylko znaku, aby ubogacić Cię wszelkimi łaskami. Musimy prosić. Duchu Święty, kochamy Cię. Proś, proś cały czas o to. Chcę być dla Ciebie. Prowadź mnie. A Duch Święty tak zalewa łaskami nas, jak prosimy Go o wstawiennictwo i o miłość, że naprawdę czasami sobie nie zdajemy z tego sprawy, że to wszystko pochodzi od Boga, od Ducha Świętego i to jest śliczne. Tak, czyńmy dobro, nadszedł bowiem czas siania, ale żeby zebrać obfite plony, nie wystarczy dużo siać, ale nade wszystko trzeba rzucić ziarno na dobrą glebę. Wysialiśmy dużo, ale to jeszcze zbyt mało, jeśli chcemy być zadowoleni ze zbiorów. Rzućmy jeszcze więcej ziarna, o wiele więcej niż dotąd i nie zamartwiajmy się tym. Troszczmy się raczej o to, aby ziarno spadło na dobrą glebę, a ciepło, gdy przyjdzie, sprawi, że wyrośnie z niego piękna roślinka. Niech mocno leży nam to na sercu troska o to, aby konkol nie zagłuszył dobrych kłosów. Jak dobrze przeżyć dzień? Proszę o to, abyś wybrała w ciągu dnia dwie chwile i poświęciła je na medytację, najlepiej rano oraz wieczorem, po odmówieniu różańca. Ze względu na surową porę roku ranne rozmyślanie możesz spokojnie robić, nawet pozostając w łóżku jeszcze przed wstaniem. Pan zadowoli się także tym. Czy spełnisz to moje życzenie? Świadom Twojego posłuszeństwa jestem pewny, że tak właśnie postąpisz. Następnie cokolwiek czynisz, strzeż się, by nie utracić świadomości obecności Bożej. Nawet jak wykonujemy jakąś pracę, prosimy Pana Jezusa, żeby cały czas przy nas był i dziękujmy za to, za wszelkie natchnienia i za to, co nam daje.
Nigdy nie rozpoczynaj pracy lub innego zajęcia, nie pomyślawszy wpierw o Bogu, poświęcając Mu dobre intencje i swoje czyny. Zawsze jak coś zaczynamy, jakąś pracę, powinniśmy: Panie Jezu, kochany, pobłogosław moją pracę, którą będę wykonywał, a potem cały czas rozmyślając między pracą o Bogu i na koniec dziękować Bogu tak samo, że pobłogosławił tą pracę. Tak samo postępuj po zakończeniu pracy, sprawdzając, czy wszystko zostało wykonane zgodnie z wcześniejszą intencją i dziękując za łaski. Jeśli tak się nie stało, to z mocnym postanowieniem poprawy proś pokornie Pana, aby Ci przebaczył. Niech nie przeraża i nie załamuje Cię fakt, iż Twoje czyny nie będą doskonałe oraz zgodne z intencją. Jesteśmy słabi jak ziemia, która nie zawsze daje owoce zgodnie z oczekiwaniem gospodarza. Więc czego oczekujesz? Mizeria ta niech stanie się dla nas źródłem pokory. Zawsze uświadamiajmy sobie, że bez Bożej pomocy nic nie potrafimy uczynić. Jednak niepokój, jaki rodzi się po pracy, gdy nie została wykonana zgodnie z wcześniejszą intencją, nie jest w żadnym wypadku oznaką pokory. Jest to raczej znak, że dusza nie powierzyła Bożej opiece doskonałości swego dzieła i zanadto ufała w swoje możliwości. Tak jak mówiłem, sami nie jesteśmy w stanie nic zrobić dobrego i natchnionego przez Chrystusa. Musimy oddawać wszystko Bogu, bo wtedy On nas kieruje i słuchać natchnień. Nie oddawaj się pracy aż do tego stopnia, żeby duch Twój stracił świadomość Bożej obecności. W tym celu proszę, aby często ponawiała dobrą intencję, abyś często ponawiała dobrą intencję, jaką wzbudziłaś na początku oraz od czasu do czasu odmawiała akty strzeliste. Są one bowiem jak strzały, które ranią serce Boże i zmuszają je w tym przypadku słowo. Słowo to nie jest przesadne do udzielenia nam łaski i pomocy. Gdy zasiadasz do posiłku, który z konieczności spożywamy dla pokrzepienia ciała, pomódl się wcześniej i proś Boga o pomoc, żeby ten czas nie zaszkodził duszy. Następnie wzbudź sobie jakąś pobożną myśl i przystąp do posiłku, zważając na to, że jest z Tobą Boży Mistrz wraz ze swoimi apostołami, jak miało to miejsce podczas ostatniej wieczerzy, kiedy ustanowił sakrament ołtarza. Krótko mówiąc, posiłek cielesny niech będzie dla nas przygotowaniem do uczty eucharystycznej. Należy uczynić to bez nadmiernego wysiłku ducha. Czy wyraziłem się dość jasno? Po zakończonym posiłku nigdy nie wstawaj od stołu bez należytego podziękowania Panu. Zawsze musimy dziękować za dary, bo Pan Jezus jest naszym Panem i od Niego wszystko dostajemy. Takie postępowanie oddala obawy przed zdradliwym łakomstwem. Strzeż się zbytniego wyszukiwania potraw, wiedząc, że niewiele trzeba, aby ulec obżarstwu. Nic ponad potrzebę, staraj się zawsze jeść z umiarem. Niech bardziej leży Ci na sercu odmawianie sobie, aniżeli przesadny nadmiar. Nie chcę jednak, byś odchodziła od stołu głodna, gdyż nie jest to moją intencją. We wszystkim kieruj się roztropnością, ponieważ jest ona miarą wszelkich czynów człowieka. Nie kładź się do łóżka, nie zrobiwszy wcześniej rachunku sumienia. Zastanów się, w jaki sposób spędziłaś dzień i wszystkie myśli skieruj do Boga.
Za tym niech idzie dar poświęcenia Bogu siebie oraz wszystkich chrześcijan. Ponadto na chwałę Bożą poświęć spoczynek, na który się udajesz. I nie zapominaj nigdy o aniele stróżu, on jest z tobą cały czas i mimo licznych uchybień nigdy cię nie opuszcza. Nasz anioł stróż nigdy nas nie opuszcza i musimy prosić i mieć świadomość, że on cały czas przy nas jest. Bóg dał nam anioła stróża, każdemu człowiekowi i musimy się do niego zwracać, nawet z nim rozmawiać i prosić go, żeby kierował poprzez właśnie wstawiennictwo Boga, głównie, żeby anioł stróż był przy nas i musimy go prosić. Dobroć naszego anioła jest po prostu nie do opisania. Ten najwierniejszy przyjaciel ustrzega nas od kolejnych niewierności. Podczas zasypiania postaraj się skoncentrować myśli na wybranym momencie z męki Jezusa. Zachęcam, aby oczy Twego umysłu zostały skierowane na Jezusa modlącego się w Ogrójcu. Czyń to jednak, powtarzam, bez nadmiernego wysiłku ducha. Kochani, piękne tematy dzisiaj były poruszone. Zapraszam Was do następnego odcinka już pojutrze. Życzę Wam wszystkiego dobrego, błogosławień Bożych i wszystkiego, co możecie dostać najpiękniejszego od Boga, czyli natchnienia do czynienia dobra. Z całego serca jestem wdzięczny, że jesteście. Z całego serca proszę Was o komentarze, możemy podjąć jakieś dyskusje też, żeby to wszystko żyło fajnie i się rozwijało. Wierzę, że dobry Pan, chwała Jemu, że będzie prowadził ten kanał i za wszystkich Was, którzy oglądacie, kochani moi widzowie, ofiaruję modlitwę, którą będę dzisiaj się modlił. Za wszystkich. Dziękuję pięknie, życzę błogosławionego dnia, błogosławionego wieczora, bo tak naprawdę już wieczór się zbliża. Także dziękuję ślicznie. Wszystkiego dobrego z Panem Bogiem. Niech Matka Najświętsza ma nas w opiece z Duchem Świętym. Niech wyprasza dla nas potrzebne łaski, dary Ducha Świętego, aby Pan Jezus z nami był, cały czas nam pomagał. I Anioła Stróża, pamiętajmy, do Anioła Stróża modlić się maksymalnie i czynić dobro. Wszystkiego dobrego, kochani. Pa!